Witam. Informacja regionalna Katowice. Od dnia 23 stycznia roku 2026 przywrócony zostaje ruch pod wiaduktem na ulicy Mikołowskiej. Na razie ruch ten będzie w jednym kierunku. Spójrzmy sobie na oznakowania, jak to wszystko się prezentuje. Mamy tutaj dostępne dwa pasy. Możemy pojechać na wprost w kierunku Placu Wolności Sokolskiej, ale możemy również skręcić w prawo do Galerii Katowickiej. Ja akurat tutaj skręcę w prawo, ponieważ prowadzę autobus i będę się kierował na podziemny dworzec autobusowy. Z tego, co się orientuję, równocześnie ma zostać zamknięty przejazd pod wiaduktem na ulicy Świętego Jana. No na razie mi się jeszcze udało przejechać. Z tego, co słyszałem, ma tam też nastąpić jakaś przebudowa. Co pokaże czas, co przyniesie, zobaczymy. Ale tak jak mówię, na razie pod wiaduktem na ulicy Mikołowskiej możemy pojechać na wprost, możemy sobie śmiało skręcić w prawo. I to by było na tyle z aktualizacji. Dziękuję za uwagę.